Luksusowy apartament na ostatnim piętrze krakowskiego hotelu lśnił złotem i marmurem, ale całe powietrze zdawało się z niego uciec. Szejk Rashid Al-Fahim, człowiek, którego majątek mógłby kupić całą dzielnicę, stał nieruchomo, a jego idealnie skrojony garnitur nagle wydawał się o rozmiar za ciasny. W jego dłoni spoczywał zegarek, platynowe cudo, warte więcej niż dom, w którym mieszkała większość ludzi na tej planecie. Przed nim stała mała dziewczynka, może dziewięcioletnia, o wielkich, poważnych oczach. Nie patrzyła na bogactwo wokół, na ochroniarzy stojących dyskretnie w rogach pokoju. Jej wzrok utkwiony był w zegarku. To podróbka, powiedziała cicho, ale jej głos w absolutnej ciszy apartamentu zabrzmiał jak dzwon. Asystent szejka prychnął nerwowo. Dziecko, nie wiesz, o czym mówisz, to jest unikat. Wskazówki są o ułamek milimetra za grube, kontynuowała dziewczynka, nie spuszczając wzroku z przedmiotu. A dźwięk tykania jest zbyt płaski, brakuje mu głębi. Szejk Rashid zmarszczył brwi. Początkowo był rozbawiony, potem zirytowany, a teraz, teraz poczuł ukłucie lodowatego niepokoju. Przez lata zbudował swoją reputację na niezawodnym oku do autentyków. Podniósł zegarek bliżej, pod światło kryształowego żyrandola. Jego palce drżały lekko, gdy przyglądał się detalom, których wcześniej nie zauważył. Serce zabiło mu mocniej, a na jego opalonej twarzy pojawiła się bladość. Ta mała dziewczynka, w swoim skromnym płaszczyku, właśnie podważyła fundament jego dumy, a najgorsze było to, że w głębi duszy czuł, że ona może mieć rację. Dwa dni wcześniej Kraków otuliła mroźna, styczniowa aura. Szare chmury wisiały nisko nad historycznymi kamienicami rynku głównego, a oddech przechodniów zamieniał się w białe obłoki pary. Dla szejka Rashida al-Fahima pogoda była jedynie tłem dla jego misji. Jego prywatny odrzutowiec wylądował na lotnisku w Balicach, przywożąc go do miasta nie dla jego uroków, ale dla jednego, konkretnego celu – zdobycia legendarnego zegarka Patek Philippe, znanego w kręgach kolekcjonerskich jako Gwiazda Krakowa. Plotka głosiła, że zegarek ten został zamówiony w dziewiętnastym wieku przez polskiego arystokratę dla jego ukochanej i był unikatem na skalę światową, z mechanizmem tak skomplikowanym, że stanowił szczytowe osiągnięcie ówczesnej myśli technicznej. Rashid, zapalony kolekcjoner, którego pasją było posiadanie przedmiotów z duszą i historią, od lat polował na ten egzemplarz. Kiedy jego zaufany pośrednik poinformował go o tajnej aukcji w Krakowie, nie wahał się ani chwili. Zapłacił astronomiczną sumę, kwotę, która wprawiłaby w osłupienie nawet innych milionerów, ale dla niego liczyła się tylko satysfakcja z posiadania legendy. Tymczasem w innej części miasta, w niewielkiej, ciasnej pracowni ukrytej w podwórzu starej kamienicy na Kazimierzu, Piotr Nowak polerował delikatnie mosiężną zębatkę. Powietrze pachniało tu oliwą do zegarków, starym drewnem i metalem.
Piotr był mistrzem zegarmistrzostwa, jednym z ostatnich w mieście, który potrafił tchnąć życie w antyczne mechanizmy za pomocą samych rąk, lupy i narzędzi odziedziczonych po dziadku. Jego praca była jego pasją, ale ledwo wystarczała na utrzymanie siebie i jego dziewięcioletniej córki, Zofii. Zosia siedziała przy małym stoliczku obok, z nosem w książce o historii zegarmistrzostwa. Nie była jednak zwykłą dziewczynką. Odkąd pamiętała, spędzała czas w pracowni ojca. Zamiast bawić się lalkami, wolała przyglądać się skomplikowanym wnętrzom zegarów. Piotr, widząc jej niezwykłe zainteresowanie i zadziwiającą spostrzegawczość, cierpliwie uczył ją tajników swojego fachu. Zosia potrafiła rozpoznać styl grawerunku z danej epoki i odróżnić dźwięk idealnie pracującego mechanizmu od tego z najdrobniejszą wadą. Dla niej zegarki nie były tylko przedmiotami, były opowieściami. Tego mroźnego popołudnia w pracowni zadzwonił telefon. Głos po drugiej stronie, mówiący z lekkim, obcym akcentem, należał do asystenta dyrektora luksusowego hotelu przy rynku. Jeden z hotelowych zegarów stanowych, antyk z epoki, przestał działać, a ich stały konserwator był chory. Ktoś polecił im Piotra jako jedynego specjalistę, który mógłby podjąć się tak delikatnej naprawy. Stawka była dobra, znacznie wyższa niż zazwyczaj. Piotr zgodził się bez wahania. Te pieniądze oznaczały spokojniejszy miesiąc. Ponieważ Zosia miała ferie, postanowił zabrać ją ze sobą. Nie mógł przewidzieć, że ta prosta naprawa w hotelu stanie się punktem zwrotnym w ich życiu. Gdy Piotr i Zosia weszli do lobby hotelu Stary, poczuli się, jakby przekroczyli próg innego świata. W ich pracowni panował półmrok i zapach historii. Tutaj wszystko lśniło, pachniało drogimi perfumami i dyskretnym luksusem. Goście w eleganckich strojach poruszali się z gracją, a personel w nienagannych uniformach spełniał ich życzenia z cichym profesjonalizmem. Piotr w swoim schludnym, ale znoszonym swetrze i z torbą z narzędziami w ręku czuł się trochę nie na miejscu. Zosia jednak z dziecięcą ciekawością rozglądała się z zachwytem, chłonąc każdy detal. Zostali poprowadzeni do bocznego saloniku, gdzie stał majestatyczny, zabytkowy zegar. Gdy Piotr zabierał się do pracy, otwierając ostrożnie drzwiczki mechanizmu, w głównym lobby pojawił się szejk Rashid ze swoją świtą. Był w doskonałym nastroju. Właśnie sfinalizował transakcję i Gwiazda Krakowa spoczywała bezpiecznie w jego kieszeni. Postanowił uczcić swój triumf, pokazując zdobycz swoim najbliższym współpracownikom w hotelowym barze. Gdy przechodzili przez lobby, jeden z asystentów zapytał podekscytowany: Wasza wysokość, czy możemy zobaczyć to cudo? Rashid, pyszniąc się jak paw, zatrzymał się. Wyjął z kieszeni platynowy zegarek, a światło żyrandoli zatańczyło na jego polerowanej kopercie. Oto on, powiedział z dumą. Prawdziwa historia na dłoni. W tym momencie Piotr poprosił Zosię, by podała mu mniejszy śrubokręt. Dziewczynka, przechodząc obok grupy mężczyzn, usłyszała słowa szejka. Jej wzrok naturalnie powędrował w stronę błyszczącego przedmiotu. Zatrzymała się na ułamek sekundy. Mężczyźni byli zbyt zaabsorbowani podziwianiem zegarka, by zwrócić na nią uwagę. Ale ona widziała. Widziała coś, co zaburzyło idealny obraz. Piotr, widząc, że córka się zatrzymała, zawołał ją szeptem: Zosiu, co się dzieje? Zosia podeszła do niego, ale jej oczy wciąż były zwrócone na grupę w centrum lobby. Tato, szepnęła, ten zegarek, on nie jest prawdziwy. Piotr zmarszczył brwi. Co ty mówisz? To pewnie jakiś bardzo drogi, nowoczesny zegarek. Nie, on mówił, że to stary Patek. Ale wskazówki są złe i grawerunek na boku koperty jest zbyt regularny, jakby zrobiony maszynowo, a nie ręcznie. Upierała się Zosia. Piotr chciał ją uciszyć, czując narastające zażenowanie. To byli ważni, bogaci ludzie. Nie mogli sobie pozwolić na zwracanie na siebie uwagi, ale było za późno. Szejk Rashid, którego słuch był wyczulony na każde słowo dotyczące jego kolekcji, usłyszał ostatnie zdanie Zosi. Odwrócił się powoli, a jego spojrzenie, początkowo rozbawione, spoczęło na małej dziewczynce. Co powiedziałaś, mała damo? Zapytał, a jego głos, choć uprzejmy, niósł w sobie nutę władczości. Zosia, onieśmielona nagłym zainteresowaniem, schowała się lekko za ojcem. Piotr zbladł. Przepraszam najmocniej panów, to tylko dziecko, ma bujną wyobraźnię. Ale Rashid nie słuchał Piotra. Jego wzrok był utkwiony w Zosi. Pozwól jej mówić, powiedział stanowczo. Zrobił krok w ich stronę. Powtórz, co powiedziałaś o moim zegarku. Zosia, ośmielona jego bezpośrednim tonem, wystąpiła zza pleców ojca. Spojrzała mu prosto w oczy i powtórzyła tym razem głośniej i wyraźniej. Powiedziałam, że to podróbka. Cisza, która zapadła w lobby, była ciężka i niezręczna. Asystenci szejka spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. Piotr miał ochotę zapaść się pod ziemię. Ale Rashid stał nieruchomo, trzymając w dłoni zegarek, który nagle wydał mu się zimny i obcy. W oczach tej dziewczynki nie było arogancji, tylko spokojna pewność. I to właśnie ta pewność zasiała w jego sercu pierwsze ziarno wątpliwości. Początkowa irytacja Rashida ustąpiła miejsca niecodziennej ciekawości. Ten człowiek nie podróżował po świecie, nie budował imperium, będąc głupcem. Wiedział, że prawda czasem przychodzi w najbardziej nieoczekiwanej formie. Zignorował nerwowe szepty swoich asystentów i kucnął, by znaleźć się na poziomie oczu Zosi. Skąd możesz to wiedzieć? Zapytał, a jego głos był teraz łagodniejszy, pozbawiony władczej nuty. Czy widziałaś kiedyś taki zegarek z bliska?
Nie ten, odpowiedziała Zosia, ale widziałam setki innych, w książkach i w pracowni taty. Tata uczył mnie patrzeć. Prawdziwe stare wskazówki typu Breguet są smuklejsze na końcu. Te są grubsze, a dźwięk zamilkła na chwilę, nasłuchując. Prawdziwy mechanizm z tamtej epoki ma inny rytm. Ten tyka za szybko, za jednostajnie. Jak nowoczesny kwarc, tylko udaje, że jest mechaniczny. Rashid spojrzał z niedowierzaniem na Piotra, który stał spięty, z twarzą czerwoną ze wstydu i strachu. Czy to prawda? Jesteś zegarmistrzem? Piotr przełknął ślinę. Tak, proszę pana. Jestem konserwatorem starych mechanizmów. Przepraszam za córkę. Ona... Nie przepraszaj za nią, przerwał mu Rashid wstając. Jego spojrzenie było teraz ostre jak brzytwa. Obejrzał się na swoich ludzi, którzy sprzedali mu zegarek, a ich twarze momentalnie zbladły pod jego wzrokiem. Potem znów spojrzał na Piotra. Twoja córka ma odważne zdanie. Chcę wiedzieć, czy ma rację. Czy możesz to sprawdzić? Piotr był w szoku. Ja? Proszę pana, to jest... To zegarek warty fortunę. Nie mam odpowiednich warunków. Moja pracownia jest bardzo skromna. Nie interesują mnie warunki, odparł stanowczo Rashid. Interesuje mnie prawda. Jeśli masz rację, zwrócił się do Zosi, czeka cię nagroda. Jeśli się mylisz, cóż, przynajmniej zaspokoję swoją ciekawość. Zwrócił się do swojego głównego asystenta. Odwołaj wszystkie spotkania na jutro. Rano pojedziemy do pracowni tego pana. Piotr nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Ten absurdalny scenariusz stawał się coraz bardziej realny. Szejk milioner z zegarkiem wartym miliony chciał odwiedzić jego skromny warsztat na Kazimierzu z powodu słów jego dziewięcioletniej córki. Czuł mieszankę przerażenia i dziwnej, ukrytej dumy. Spojrzał na Zosię, która stała spokojnie, jakby wizyta szejka w ich domu była najzwyklejszą rzeczą na świecie. Dobrze, powiedział w końcu Piotr, a jego głos lekko drżał. Sprawdzę go, ale potrzebuję moich narzędzi i mojego miejsca. Rashid skinął głową z aprobatą. Doskonale, jutro o dziesiątej. Podał Piotrowi swoją wizytówkę, na której widniał tylko jego herb i numer telefonu. Gest ten był ostatecznym potwierdzeniem. Stawka została podniesiona. Już nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o prawdę, dumę i honor. Zarówno kolekcjonera, jak i rzemieślnika. Następnego ranka czarny, lśniący Mercedes zatrzymał się przed starą kamienicą na Kazimierzu, wzbudzając sensację wśród sąsiadów zerkających zza firanek. Z samochodu wysiadł szejk Rashid, ubrany w elegancki, ale mniej formalny strój, w towarzystwie jednego, dyskretnego ochroniarza. Kiedy weszli do ciemnej, wąskiej bramy i znaleźli się w małej pracowni Piotra, kontrast z luksusem hotelu był uderzający. W pracowni unosił się zapach, który Rashid kojarzył z autentycznością, zapach pracy, pasji i pokoleń rzemiosła.
Nie było tu złota ani marmuru, tylko drewniane stoły pokryte nacięciami i plamami, setki małych słoiczków z częściami i rzędy narzędzi wiszących na ścianach w idealnym porządku. W centrum tego świata stał Piotr, ubrany w swój roboczy fartuch, a obok niego Zosia, z oczami błyszczącymi z podekscytowania. Rashid bez słowa podał Piotrowi zegarek. Ręce zegarmistrza, przyzwyczajone do precyzyjnej pracy, przyjęły cenny przedmiot z niezwykłą delikatnością. Położył go na specjalnej skórzanej podkładce na swoim głównym stole warsztatowym. Przez chwilę panowała absolutna cisza, przerywana jedynie tykaniem dziesiątek innych zegarów w pomieszczeniu. Piotr najpierw obejrzał zegarek pod silną lampą, używając lupy jubilerskiej. Jego twarz była całkowicie skupiona. Mruczał coś pod nosem, potwierdzając cicho spostrzeżenia Zosi. Grawerunek, zbyt idealny. Ręczna rycina zawsze ma mikroskopijne niedoskonałości. To jest jej charakter. To wygląda jak laser. Następnie wziął specjalny przyrząd do otwierania kopert zegarków. Jego ruchy były powolne, pewne i pełne szacunku dla przedmiotu, niezależnie od tego, czy był prawdziwy, czy nie. Z cichym kliknięciem tylna klapka koperty ustąpiła. Rashid pochylił się, wstrzymując oddech. Oczom wszystkich ukazał się mechanizm. Plątanina złotych mostków, rubinowych łożysk i niebieskich śrubek, lśniąca i skomplikowana. Na pierwszy rzut oka wyglądał perfekcyjnie. Ale Piotr wiedział, gdzie szukać. Używając specjalnej pensety, delikatnie uniósł jeden z mostków. Jego wzrok skupił się na kole balansu. Przez kilka długich sekund wpatrywał się w nie przez najmocniejszą lupę, a potem zamarł. Co tam jest? Zapytał cicho Rashid, czując, jak serce podchodzi mu do gardła. Piotr nie odpowiedział od razu. Wyprostował się i spojrzał na szejka. W jego oczach nie było triumfu, tylko smutek profesjonalisty, który patrzy na zbezczeszczone dzieło sztuki. Zosia miała rację, powiedział w końcu. Wskazał pensetą na maleńki, ledwo widoczny element. To koło balansu jest wykonane z glucyduru, nowoczesnego stopu, który w masowej produkcji stosuje się od połowy dwudziestego wieku. W dziewiętnastym-wiecznym unikatowym Patek Philippe nigdy by czegoś takiego nie użyto. Użyliby stopu Guillaume'a. To jest, to jest serce zegarka. I to serce jest fałszywe. Wziął inny element. A tutaj, pod mostkiem, jest mikroskopijny grawerunek. Numer seryjny, ale wybity w sposób charakterystyczny dla maszyn C N C. To mistrzowska podróbka. Ktoś włożył w nią ogromną pracę i wiedzę, by oszukać najlepszych. Ale duszy, duszy w tym nie ma. W pracowni zapadła głucha cisza. Rashid opadł ciężko na jedyne wolne krzesło. Patrzył na otwarty zegarek, na to piękne, błyszczące kłamstwo.
Nie czuł gniewu, czuł tylko pustkę i głębokie, palące upokorzenie. Został oszukany, a prawdę odkryła dla niego nie armia ekspertów, ale mała dziewczynka w skromnej pracowni w Krakowie. Upokorzenie Rashida było ciche i głębokie. Siedział na starym, drewnianym krześle, wpatrując się w otwarty zegarek, który stał się symbolem jego porażki. Nie chodziło o pieniądze, te mógł stracić i zarobić na nowo. Chodziło o dumę, o reputację człowieka, który potrafi odróżnić prawdę od fałszu, duszę od imitacji. Jego ochroniarz stał nieruchomo przy drzwiach, nie wiedząc, jak zareagować. Piotr, widząc stan swojego gościa, poczuł przypływ empatii. Schował narzędzia i usiadł naprzeciwko niego. Proszę pana, zaczął cicho. Każdy może zostać oszukany, zwłaszcza gdy bardzo czegoś pragnie. Fałszerz, który to zrobił, był mistrzem. Ale mistrzem bez honoru. Rashid podniósł wzrok. W jego oczach widać było coś więcej niż tylko rozczarowanie. Była tam nuta rezygnacji. Moi ludzie to sprawdzali. Ja sam to sprawdzałem. Ale widocznie patrzyliśmy, a nie widzieliśmy. Chcieliśmy wierzyć, że to legenda. Westchnął ciężko. Co teraz? Mam ścigać sprzedawców? Narobić hałasu, który tylko potwierdzi moją klęskę? W tym momencie do stołu podeszła Zosia. W małej rączce trzymała stary, kieszonkowy zegarek, który właśnie skończyła czyścić. Był prosty, srebrny, bez żadnych zdobień. Położyła go delikatnie obok błyszczącej podróbki. Ten należał do mojego pradziadka, powiedziała cicho. Tata go naprawił. Nie jest wart dużo pieniędzy, ale jest prawdziwy. Można usłyszeć, jak bije jego serce. Rashid spojrzał na prosty, stary zegarek, a potem na Zosię. Jej niewinne słowa uderzyły go z siłą, której nie spodziewał się po żadnym doradcy biznesowym. Prawdziwe serce, autentyczność. Tego właśnie szukał, a dał się zwieść błyszczącej fasadzie. Spojrzał na Piotra, na jego spracowane ręce, na skupienie i pasję w jego oczach, gdy mówił o mechanizmach. Spojrzał na Zosię, która odziedziczyła tę pasję i niezwykły dar. I wtedy w jego umyśle, na zgliszczach upokorzenia, zapaliła się nowa iskra. Panie Piotrze, powiedział, a jego głos odzyskał część swojej dawnej siły. Zostałem oszukany, próbując kupić legendę. A może, może zamiast kupować stare legendy, powinienem pomóc stworzyć nową? Piotr spojrzał na niego, nie rozumiejąc. Chciałbym, kontynuował Rashid, a w jego oczach pojawił się błysk entuzjazmu, żeby pan stworzył dla mnie zegarek. Nie kopię, nie podróbkę, całkowicie nowy, unikatowy egzemplarz. Dzieło sztuki, które połączy w sobie polską tradycję rzemiosła, o której pan opowiada z taką pasją i nowoczesną precyzję. Zegarek, który będzie miał duszę, bo zostanie stworzony przez prawdziwego mistrza. Przeze pana. Piotr był tak zszokowany, że nie mógł wydusić słowa.
Budowa nowego zegarka od zera, zwłaszcza na takim poziomie, to zadanie tytaniczne, marzenie każdego zegarmistrza, ale też ogromna presja i odpowiedzialność. Ja nie wiem, czy podołam, wyjąkał. Tata da radę, wtrąciła natychmiast Zosia z pełnym przekonaniem. Jest najlepszy na świecie. Rashid uśmiechnął się po raz pierwszy od ponad doby. To był szczery, ciepły uśmiech. Słuchaj, córki, powiedział do Piotra. Ona ma dobre przeczucia. Cena nie gra roli, czas też nie. Chce tylko jednego – autentyczności. Chce nosić na ręku dzieło Piotra Nowaka z Krakowa. Co pan na to? Piotr spojrzał na swoją córkę, na jej niezachwianą wiarę w niego. Potem spojrzał na szejka, który oferował mu nie tylko pieniądze, ale coś znacznie cenniejszego – zaufanie i szansę na stworzenie swojego opus magnum. Strach mieszał się z ekscytacją. To była propozycja, która zdarza się raz w życiu. Wziął głęboki oddech. Zgoda, powiedział, a jego głos, choć cichy, był pełen determinacji. Stworzę dla pana zegarek. Zlecenie od szejka Rashida, które Piotr i Zosia wkrótce zaczęli nazywać Krakowską Komisją, odmieniło ich życie. Rashid okazał się nie tylko klientem, ale prawdziwym mecenasem. Zanim wrócił do swojego kraju, załatwił wszystkie formalności. Na konto Piotra wpłynął ogromny zadatek, który pozwolił mu nie tylko na spokojne życie, ale przede wszystkim na zakup najlepszych materiałów i narzędzi, o jakich do tej pory mógł tylko marzyć. Pracownia, choć pozostała w tym samym klimatycznym miejscu, przeszła transformację. Pojawiły się nowe, precyzyjne maszyny, ale sercem warsztatu wciąż pozostawał stary, drewniany stół Piotra i jego ręczne narzędzia. Piotr rzucił się w wir pracy z energią, jakiej nie czuł od lat. To nie była już tylko naprawa czy konserwacja. To było tworzenie. Proces trwał miesiącami. Piotr i Rashid regularnie łączyli się przez wideokonferencję. Szejk, ku zaskoczeniu Piotra, był niezwykle zaangażowany. Nie tylko aprobował projekty, ale zadawał pytania. Uczył się o technikach, o historii polskiego wzornictwa. Zaczęli rozmawiać nie jak klient z wykonawcą, ale jak dwaj pasjonaci. Rashid opowiadał o sztuce kaligrafii, a Piotr znajdował inspirację w jej płynnych liniach do grawerunku na mechanizmie. Zosia była nieodłączną częścią tego procesu. Stała się małą ambasadorką polskiej kultury. Opowiadała Rashidowi o smoku wawelskim, o legendzie o dwóch wieżach kościoła mariackiego. To właśnie jej opowieści zainspirowały ostateczny projekt. Tarcza zegarka miała być wykonana z ciemnoniebieskiego awenturynu, przypominającego rozgwieżdżone niebo nad Krakowem. Wskazówki miały kształt smukłych wież mariackich, a na deklu zegarka Piotr postanowił wygrawerować misterny motyw wawelskich arrasów. Największym wyzwaniem był sam mechanizm. Piotr postanowił stworzyć mechanizm z ręcznym naciągiem, ale z dodatkową, unikalną komplikacją. Wskaźnikiem faz księżyca, którego dysk miał być wykonany z małego kawałka prawdziwego meteorytu, który Rashid zdobył dla niego na jednej z aukcji.
Były chwile zwątpienia. Piotr spędzał bezsenne noce, martwiąc się, że nie sprosta oczekiwaniom. Czuł na sobie ciężar ogromnej odpowiedzialności. W takich chwilach zawsze przychodziła do niego Zosia. Przynosiła mu kubek herbaty, siadała obok i po prostu była. Jej cicha, niezachwiana wiara w niego była najlepszym wsparciem. Tato, to będzie najpiękniejszy zegarek na świecie, mówiła, a jej słowa dawały mu siłę, by wrócić do stołu warsztatowego. Rashid odwiedził Kraków jeszcze dwa razy w trakcie pracy. Nie zatrzymywał się już w luksusowym hotelu, ale wynajmował apartament w pobliżu pracowni. Spędzał godziny, obserwując pracę Piotra, a wieczorami jedli we trójkę kolację w małej, lokalnej restauracji. Z aroganckiego milionera, którego Piotr spotkał w hotelu, niewiele zostało. Zastąpił go człowiek zafascynowany procesem tworzenia, odnajdujący spokój w precyzji i cierpliwości rzemiosła. Zaprzyjaźnił się nie tylko z Piotrem, ale i z Zosią, dla której stał się kimś w rodzaju egzotycznego wujka, przywożącego jej książki o gwiazdach i pustyni. Po prawie roku wytężonej pracy nadszedł ten dzień. Szejk Rashid przybył do Krakowa po raz ostatni, tym razem nie jako klient, ale jako przyjaciel. Prezentacja nie odbyła się w błysku fleszy, w żadnej galerii ani hotelu. Odbyła się w tym samym miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. W skromnej pracowni na Kazimierzu. Piotr z drżącymi rękami wyjął z hebanowego pudełka gotowy zegarek. Położył go na tej samej skórzanej podkładce, na której rok wcześniej badał podróbkę. W pracowni panowała uroczysta cisza. Zegarek był dziełem sztuki. Koperta z białego złota lśniła dyskretnie. Granatowa tarcza mieniła się tysiącem drobnych iskierek, jak nocne niebo. Smukłe wskazówki precyzyjnie odmierzały czas. Przez szafirowe szkło na deklu widać było pulsujące serce mechanizmu, ręcznie grawerowane mostki, polerowane krawędzie i ten niezwykły szary dysk faz księżyca z meteorytu. Zegarek nie krzyczał bogactwem. On szeptał opowieść o pasji, historii i przyjaźni. Rashid wziął go do ręki. Był cięższy niż się spodziewał. Ciężki od pracy, talentu i duszy, którą Piotr w niego włożył. Przyłożył go do ucha. Dźwięk tykania był idealny, głęboki, melodyjny, żywy. To był dźwięk autentyczności. Spojrzał na Piotra, a w jego oczach zebrały się łzy. Panie Piotrze, to jest, to jest więcej niż mogłem sobie wymarzyć, powiedział wzruszonym głosem. Straciłem fortunę na fałszywą legendę, ale dzięki temu zyskałem prawdziwy skarb i prawdziwego przyjaciela. Zapłacił Piotrowi sumę, która znacznie przewyższała ich umowę, zapewniając jemu i Zosi bezpieczną przyszłość i gwarantując, że pracownia Nowak and Córka, jak ją teraz nazywali, będzie mogła się rozwijać przez pokolenia. Rashid opuścił Kraków jako inny człowiek. Na jego nadgarstku spoczywała nowa gwiazda Krakowa. Zegarek, który opowiadał historię nie o arystokratach z przeszłości, ale o skromnym zegarmistrzu, jego niezwykłej córce I o tym, jak jedno odważne słowo prawdy może zmienić wszystko. Zrozumiał, że prawdziwą wartość nie mierzy się w karatach czy sumach na koncie, ale w autentyczności, pasji i ludzkich więziach. A wszystko to zaczęło się od prostych słów małej dziewczynki, która w świecie pełnym imitacji potrafiła dostrzec prawdę. Ta historia pokazuje, że prawdziwa wartość często kryje się nie w cenie, ale w autentyczności, pasji i prawdzie. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, jedno odważne słowo, by odróżnić błyszczącą imitację od skarbu z prawdziwą duszą. Co dla ciebie oznacza prawdziwa wartość? Czy kiedykolwiek w życiu spotkałeś się z sytuacją, w której autentyczność zwyciężyła nad pozorem? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze historie są dla nas ogromną inspiracją. Jeśli poruszyła cię opowieść o Piotrze, Zosi i szejku Rashidzie, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie emocjonujących historii o ludzkich losach. Dziękujemy, że jesteś z nami.